Dziękujemy pięknie. Proszę Państwa, zapraszamy przedstawiciela organizacji Bojownicy Wolności Sosnowiec, Bartosz Wojcieszak.
Witam wszystkich. Zacznę nietypowo. Światowa Organizacja Zdrowia. Skąd to się wzięło? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, potem stworzył kolejne stworzenia i pozwolił człowiekowi nazywać te stworzenia. Adam nazywał stworzenia lądowe, stworzenia morskie, ptaki, ale Bóg nie pozwolił Adamowi siebie nazwać. Kiedy w Księdze Wyjścia ukazał się Bóg pod postacią krzewu gorącego Mojżeszowi, Mojżesz zapytał, kim jesteś? Bóg mu nie odpowiedział. Powiedział, jestem, który jestem. Co to ma wspólnego z WHO? Bo nazwanie czegoś oznaczało przejęcie nad czymś władzy. I tu Światowa Organizacja Zdrowia powstała w 1948 roku i ona sobie chce zawładnąć zdrowiem na całym świecie. A jak ona to zrobi? Zrobi to w czysto orwellowskim stylu. To już się dzieje. Dwójmyślenie, czyli żeby zapanować nad naszym zdrowiem, trzeba promować i propagować różnego rodzaju choroby. Pandemię. Pandemia do 2008 roku to było 12% śmiertelności na danym obszarze. Potem, żeby móc promować kolejne szczepionki, bo ta operacja COVID to jest kolejny lepiej przygotowany teatr. Jeżeli chodzi o świńską grypę, śmiertelność wynosiła 0,02%, to są tak zwany indeks fatality rate, czyli śmiertelność. Potem COVID 0,15. Przypomnijmy tutaj, jeszcze tutaj nawiążę do Adama Harańczyka, który mówił o Ewie Kłamacz-Kopacz, że Polska jako jedyna nie zakupiła szczepionek. Wyciekły e-maile, ona się targowała, po ile kupi te szczepionki, ale część kupili szczepionki od firmy Baxter, przebadali i się okazało, było tyle wirusa i tyle zanieczyszczeń, że dopiero by była pandemia. Więc Światowa Organizacja Zdrowia tutaj nas przygotowuje. Pandemia, pandemia, teraz według nowej definicji żyjemy w czasie przed pandemią i przed kolejną pandemią. Zobaczmy, sięgnęli po grecki alfabet, Delta, Omikron, ale już chyba się skończyła znajomość Greki, bo teraz sięgnęli po mitologię. Aktualnie panuje wariant Omikronu Eris, bogini niezgody. Potem może przyjdzie kolej na Hades, tak? To już po prostu wszyscy runiemy. Ale ta operacja medialna trwa też w naszych mediach. Otóż stacja Polsat zaprosiła bodajże profesora Jemielniaka, który zapytany, czy należy karać za kwestionowanie szczepień, odpowiedział, że to jest tak, jak ktoś wypije pół litra, zabije parę osób, a ci, którzy będą kwestionowali dobroczynność szczepień, mają na sobie, na sumieniu kilkaset czy kilka tysięcy.
Już są przygotowywane szczury medialne, które naganiają. Już ludzie chodzą w maseczkach, boją się. Co będzie potem? Będziemy karani za dobroczynność, za kwestionowanie. Gdzie jest w ogóle wiedza medyczna? Kiedyś było salus egiotis suprema lex. Zdrowie pacjenta najwyższym prawem. Teraz interes koncernu farmaceutycznego. Nie dajmy się zniewolić. To, co się tutaj dzieje, to jest bój myślenie i ciężko się przebić. Mamy tutaj do czynienia z zabiegami erystycznymi, z logomafią, wojną słowem, bo antyszczepionkowiec to właśnie dla ludzi, którzy tylko oglądają mainstream, to oni myślą, że po prostu antyszczepionkowiec to jest głupek, który kwestionuje naukę, dobroczynność nauki. Nie! Antyszczepionkowiec, jestem antyszczepionkowcem. Szukam źródeł medycznych, niezależnych, patrzę na finansowanie, patrzę, kto za czym stoi. Więc mówię, nie wstydźmy się tego terminu, to jest tylko wojna słowem. Tutaj, ponieważ jest czas ograniczony, chciałem tylko powiedzieć odnośnie tej Światowej Agencji Zdrowia i jest też Światowa Organizacja Zdrowia. I kto wydaje sądy odnośnie tych szczepień, oni sami sobie oceniają, że na przykład są niedociągnięcia przy ptasiej grypie, ona finansuje polityków. Przypomnijmy, jak w Stanach Zjednoczonych przy ptasiej grypy Donald Rumsfeld i George Bush kupowali szczepionki, ponieważ sami byli udziałowcem koncernu, a kupowali szczepionek za 1,5 miliarda dolarów amerykańskich. Trzeba rozliczyć, za co kupił Szumowski, za co kupił Szumowski maseczki, za co Niedzielski te kontrakty. Aktualnie tylko kończąc, bo mówili o nas szczury szczepienne na stronie gov. Do tej pory są artykuły o bezpieczeństwie szczepionek na COVID. Pfizer przegrał w Stanach Zjednoczonych proces. Na 70 lat mieli utajnić dokumentację. Senator Kennedy wygrał i co się okazało? Pfizer od początku wiedział. 1291 odczynów poszczepiennych powoduje Pfizer. Aktualnie polskie ministerstwo wypłaca odszkodowania za szczepionki AstraZeneca. Gdzie to bezpieczeństwo? Kończąc tutaj, politycy są naszym dobrem narodowym. Zaszczepmy ich przede wszystkim. Poczekajmy parę miesięcy. Jak się nic nie stanie, to wtedy weźmy kolejny. Dziękuję.
Brawo! Brawo!